Witam Was, Andrzej Żuromski, akcja Stop Pomówieniom. Mamy 30 stycznia 2014 roku, jesteśmy na Dworcu Zachodnim. Przyjechał do mnie pan z Kielc, odezwał się do mnie na Facebooku, przerażony tym, co się dzieje w Kielcach, że wszyscy wiedzą, gdzie przebywa Arkadiusz T., pseudonim Jezus, świadek w mojej sprawie, który zaginął prawie półtora roku temu w listopadzie 2012 roku. Policja i prokuratura nie może ustalić, gdzie on przebywa. Ja też nie mogłem ustalić. Tutaj człowiek się do mnie odezwał, zaczynam sprawdzać tą jego wersję. Przyjechał przypadkowo przez Warszawę, spotkałem się z nim na szybko. Słuchaj, dlaczego się do mnie odezwałeś, co takiego się dzieje i z tego, co powiedziałeś, że centralnie Arkadiusz T. od iluś miesięcy przebywa w areszcie śledczym w Pińczowie, na przemian tego jeszcze, gdzie ja tam siedziałem, za pierwszym razem zostałem zatrzymany.
Witam. Byłem zbulwersowany tą sytuacją, że Arkadiusz T. ukrywa się, nikt o tym nie wie. Wielokrotnie go widziałem, ma dziecko, ożenił się w Jędrzejowie, mieszkał. Z tego co wiem, to ostatnio siedzi w Pińczowie, dlatego że mój kolega serdeczny, który go widział, powiedział mi to 2 dni wcześniej i dlatego odezwałem się do ciebie. Chciałem ci poinformować o takiej sytuacji, że sprawiedliwość nic nie robi, nad policja, prokuratorzy, sędziowie nic nie robią, tylko umywają ręce od tego i trzeba się tym zająć.
Rozumiem, powiedz mi, bo twój kolega siedział w areszcie i mówił, że go centralnie to mnie zainteresowało, że go widział po prostu, że tam całe więzienie wie, że jak nawet tak zwana faza jest wyłączana i tam lecą przekleństwa w jego kierunku, więc nie tylko jedna osoba może to potwierdzić, tylko w całym więzieniu wiedzą, że on siedzi na tak zwanej ochronce na celi. Powiedziałeś mi, że nigdzie nie wychodzi na spacer, jeździ na jakieś sprawy, cały czas CBŚ do niego przyjeżdża jako do świadka. Może jest po prostu nowym świadkiem koronnym w sprawie, dlatego nie mogę ja się dowiedzieć, ustalić, czy on tam przebywa w tym areszcie i zwróciłem się do paru osób o pomoc. Dopiero to wideo opublikuję, jeśli dostanę potwierdzenie, że on tam przebywa, bo boję się, że go wywiozą i ślad po nim zniknie.
Z tego co wiem, co kolega mi powiedział, że osobiście go widział w zakładzie karnym w Pińczowie i powiedział, że to jest on na 100% on i siedzi też jego wspólnik, co kiedyś w Suchedniu czy w Skarżysku, już nie pamiętam tej sprawy, włamali się do hurtowni Eurocash, też tam przebywa i wszyscy Jak powiedziałeś, faza zgaśnie, wszyscy wyzywają go, ubliżają mu. On nie wychodzi na spacer, siedzi po prostu nie w pojedynczej celi, tylko z kilkoma osobami, ale nie wychodzi na spacer, tego co mi kolega powiedział.
I ten wspólnik to jest ten Chińczyk, co go złapali na gorącym uczynku, drugi świadek w głośnych sprawach tam w Kielcach, który po prostu poszedł na współpracę z policją, czy oni się znają, mogą uważać, że po prostu razem działali i teraz ja z tego co wiem, dostali wyrok do odsiedzenia, ale nie wiesz, czy on siedzi na śledczym, czy na karnym, czy on odbywa karę pozbawienia wolności, czy siedzi na areszcie śledczym, bo to jest różnica, bo tam jest areszt śledczy zarówno jak i więzienie.
Z tego co wiem, to on na areszcie siedział, dlatego że mój kolega też na areszcie siedział i z tego co wiem, on tam przebywa i tak samo Chińczyk też przebywa, nie do tej sprawy, tylko i popełnili przestępstwa inne. Oprócz tych, co są świeże, właśnie po przestępstwa, nie te, co zostali skazani na 3,5 roku i tam jakiś inny następny wyrok, tylko po prostu następne przestępstwo popełnili, dlatego zostali umieszczeni w zakładzie karnym, w areszcie śledczym w Pińczowie.
Dobrze, my zbadamy tą sprawę. Dziękuję, że przyjechałeś. Zamażemy zgodnie z twoim życzeniem twarz i zmienimy głos, dlatego że się obawiasz, tak jak powiedziałeś inni koledzy, że ta osoba jest znana w środowisku świętokrzyskim za to, że pomawia wiele osób niesłusznie i może z zemsty przez to, że nam udzieliłeś takich informacji, albo prokuratura też może zastosować do ciebie tymczasowy areszt na jakiejś podstawie, że coś się pomówi, tak?
Oczywiście, że tak.
Dobra, dziękuję ci serdecznie za wywiad, że się do mnie odezwałeś, bo dla mnie to bardzo ważna informacja.
Akcja Stop Pomowieniom! Zawsze to hasło, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Polub to na Facebooku, przyłącz się do tego. Solidarni w tej sprawie, bo mamy rację. System wysyła ludzi na przymusowe wakacje. Stop zawijaniu za friko, przyłącz się do walki. Bo mamy rację, bo mamy rację, bo mamy rację.